No witam, witam, siemanko wszystkim. Słuchajcie, dużo się dzieje, więc czas na porcję najświeższych newsów ze świata, oczywiście freak fightów i nie tylko. Zaczynamy Jackiem Murańskim i Natanem Marconiem, którzy najprawdopodobniej zawalczą na najbliższej gali Prime.
Witam, witam. O drogę nie pytam, gdyż swe drogę znam. I choćbym szedł ciemną doliną, to zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś przy mnie.
Wiemy, że x czasu temu Natan Marcoń propsował, można powiedzieć, Jacka Murańskiego i było to wywiad, widać na każdym kroku. Od jakiegoś czasu jednak te drogi bardzo mocno się rozeszły, no a sam Jacek Murański no mocno mówił o Natanie Marconiu, szczególnie w kontekście różnych jego sytuacji i ataków na innych zawodników. Zresztą posłuchajcie.
On eskaluje, ten Natan, on idzie w bardzo złym kierunku. W bardzo złym. Ale, Natanku, powiem ci tak. Zastanówmy się, bo ty lubisz takie, takie giereczki. Chłopczyku, zastanówmy się, jak to będzie fajnie, jak myśliwy zmieni się w zwierzynę. Chłopczyku, możemy sobie o tym porozmawiać. Widzisz, czasami to jest bardzo niekomfortowe, jak się myśliwy zmienia w zająca. Ha, pfu.
Odbijając piłeczkę, posłuchajmy, co mówi Natan Marcoń w kontekście Jacka Murańskiego, bo te słowa, biorąc pod uwagę oczywiście całokształt e, Natana, jest dosyć delikatny, a może lekko szyderczy. Zobaczcie.
Jaki pan?
Yy, pisał mi kilka dni przed zaatakowaniem mojej osoby i obrażeniem mnie, żebyśmy zrobili walkę, że ja z Jackiem na kogoś tam jeszcze zawalczymy, że, że super show robię, więc wydaje mi się, że po prostu to, co, to w jaki sposób obraża mnie Jacek i mówi, że robię źle, to nie jest spowodowane tym, że chce walki ze mną.
Na pana trzeba mieć... Okej. Okej.
Broń Boże. To jest dobry człowiek, idealny człowiek, który po prostu chce szerzyć dobro i stwierdził, że zachowuje się źle, dlatego chce dać mi nauczkę i chce, abym się nawrócił. Dlatego od teraz y, chcę podziękować panu Jackowi.
Okej.
Chcę powiedzieć, że jest bardzo dobrym człowiekiem. Y, dzięki niemu zaprzestaję takich zachowań jak obrażanie innych ludzi, pomawianie innych ludzi y, i po prostu wulgaryzmy w stosunku do mm, innych ludzi. Y, jak chodzi o walkę, to ja wiem, że pan Jacek nie chce takiej walki.
Pojedynek w ogóle was grzeje w kontekście freak fightowym. Jestem bardzo ciekaw, bo o ile wydaje mi się, że no konferencje oddadzą. Tam na pewno będzie dużo dymu, dużo wyciągania jakichś brudnych spraw. Także jeśli ktoś lubi taki content, to na, na pewno dostanie go dużo, zarówno od strony Jacka Murańskiego, jak i od strony Natana Marconia, więc tutaj możemy spodziewać się dużych dymów. A co do samego pojedynku w oktagonie, nie wiem. Nie wiemy na, jakiej, na jakich zasadach przede wszystkim będzie ten pojedynek. Nie wiem w jakiej formule, więc na ten moment wróżenie z fusów nie ma najmniejszego sensu, więc pytam was wprost.
Tak czy nie na taką walkę na Prime? No słuchajcie, w tym świecie nie ma przypadków i chyba wszyscy doskonale o tym wiemy. Kolejny pojedynek, który szykuje się na gali Prime, no to oczywiście Adrian Cios kontra Paweł Jóźwiak. Pamiętacie tą sytuację z miejsca publicznego? No to zobaczcie. No tak, a więc słuchajcie, nie ma przypadków, panowie pobili się w miejscu publicznym, a teraz czas na pobicie się w oktagonie i wydaje mi się, że jest to dosyć naturalne. Nie jestem pewny, oczywiście nie wiem, czy to była ustawka, czy to nie była ustawka, ciężko mi na ten temat cokolwiek powiedzieć. Wiemy, że jeśli nadarzyła się okazja, żeby panów jednak skonfliktować jeszcze raz, tym bardziej przed kamerami i przed pay-per-view, no to dlaczego Prime miałoby tego nie zrobić? Czy ten pojedynek was grzeje? Też jestem bardzo ciekaw. Adrian ostatnio dosyć duże problemy mentalne, był tutaj nawet u nas, rozmawiał z Arkiem Pawłowskim na temat tego, jeśli chcecie posłuchać sobie tego wywiadu obszernego, posłuchajcie. Paweł Jóźwiak, no wiemy, stara wyga, która w tych freak fightach jest już od x czasu i radzi sobie oczywiście w kratkę, ale wydaje mi się, że zarówno jeśli jedna strona ma zarobić i druga strona ma zarobić, to panowie, panowie dojdą absolutnie do porozumienia i ta walka się odbędzie. Grzeje czy nie? Tak czy nie? Odpowiadajcie na pytanie w komentarzu. Marta Linkiewicz na Mistrzostwach Polski w kickboxingu. Nie, to nie jest żart, słuchajcie, to jest fakt. Naprawdę tutaj wielkie brawa dla Marty, bo zwróćcie uwagę, że nie za dużo mamy zawodników, którzy przechodzą albo biorą udział w, z świata freak fightowego w takich właśnie mistrzostwach czysto sportowych. I trzeba tutaj przyznać, że biorąc pod uwagę całą historię Marty w internecie, no to ta postać zmieniła się nieprawdopodobnie. Przecież pamiętamy te busy, te dziwne filmiki, z czego oczywiście Marta była bardzo kojarzona, czyli krótko mówiąc, de-, delikatnie mówiąc, imprezowy, melanżowy klimacik, troszkę patu-, pat-, patusiarstwem zalatujący, a tu proszę, naprawdę ona dobrze pokazywała się już w klatce Fame M M A i było widać ten ogromny postęp i było widać, że Marta ma dryg do tego sportu. No przecież ostatni pojedynek wygrany z Karoliną Owczarz o czym świadczy. Karolina to przecież zawodniczka K S W była chociażby. Także tutaj jestem ciekaw, jak poradzi sobie Marta w kickboxingu profesjonalnym, w kickboxingu na arenie sportowej, na arenie polskiej. Jestem ciekaw. Sam Maciek Turski mówi, że Marta zapierdziela na treningach nieprawdopodobnie, no a jej trener z Unik Clubu chwali bardzo Martę, mówi, że jest czystą profesjonalistką, że zaplecze finansowe ma spokojnie odłożone, a jeśli chce się wziąć za coś w stu procentach, to się bierze nawet w stu dziesięciu i widać to na treningach, widać to na macie i widać to w oktagonie, widać to w klatce. Jestem ciekaw, czy według was Marta może zawojować Już nie oczywiście Fame M M A, nie galę freak fightową, ale Mistrzostwa Polski w kickboxingu kobiet. Jestem ciekaw, dajcie znać w komentarzu, co w ogóle o tym wszystkim myślicie, bo ja tutaj naprawdę wielkie brawa dla Marty. Legia Warszawa, no co tu dużo mówić, przegrywa z Chelsea Londyn zero do trzech na stadionie na Łazienkowskiej wczoraj w ćwierćfinale Ligi Konferencji i naprawdę po tym meczu można powiedzieć trzy wnioski. Pierwszy wniosek jest taki. Żyleta i stadion Legii oraz kibice Legii Warszawa to jest absolutnie top europejski, top światowy, o czym mówią nawet zawodnicy Chelsea, bo ta oprawa i doping przez całe spotkanie niosło się, słuchajcie, przez te dziewięćdziesiąt minut po stadionie Legii i mimo, że nawet Legia przegrywała te trzy do zera w papę, zero do trzech w papę, no to ten doping się niósł i naprawdę było widać kompletną klasę kibiców, ale do tego chyba przyzwyczajeni od dziś. Drugi wniosek jest taki, że Legia zagrała naprawdę dobre pierwsze czterdzieści minut, a może inaczej. To Chelsea zagrała niezbyt dobrze, bo wyszli bardzo z eksperymentalnym składem i no, Legia jeszcze naprawdę dosyć mocno i konsekwentnie się broniła. Nie było za dużo sytuacji podbramkowych oczywiście pod bramką Chelsea, ale starała się jakoś moim zdaniem realizować plan taktyczny trenera Feio. W drugiej połowie wszystko się oczywiście rozkleiło, posypało, było dużo przestrzeni, dużo miejsc na boisku, też zmiany zrobił oczywiście trener Chelsea. No i trzy bramki Chelsea pakuje, jeszcze był rzut karny, który obronił Kacper Tobiasz, także wydaje mi się, że to jakiś tam plus delikatny do tego spotkania, jeśli chodzi o zawodników Legia. Tak poza tym, no widać inny, inną półkę, inną klasę, inną szybkość.
Piłce. No, wyglądaliśmy naprawdę jak ubogi krewny. Wyglądaliśmy bardzo, bardzo biednie. Miałem takie wrażenie, że ile by ten mecz nie trwał i czy by go nie rozegrano jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz, to po prostu wynik byłby taki sam.
To by nic nie dało.
Ci, którzy wyglądają w polskiej lidze na silnych i na w miarę szybkich, już na takich, na tle nawet młodych zawodników Chelsea nie wyglądali. Każdy pojedynek szybkościowy, biegowy, każdy pojedynek zwrotnościowy, każdy pojedynek wymagający koordynacji, każdy pojedynek wymagający siły był przegrywany przez zawodników Legii.
No i tyle. Legia potrzebuje wzmocnień, Legia potrzebuje przede wszystkim bardzo mocnych transferów i mam nadzieję, jako sympatyk polskiego futbolu, że Michał Żewłakow, który mówi wprost, że on jest w szoku, ile zarabiają piłkarze. Wyszło, że Patryk Kun zarabia ponad sto trzydzieści tysięcy złotych miesięcznie w Legii Warszawa. No to słuchajcie, z całym szacunkiem do Patryka, jeśli on zarabia tyle cashu, musimy pozmieniać według mnie to wszystko, żeby to jakoś grało i żeby na arenie międzynarodowej lepiej to wyglądało. Jak oglądało wam się ten, to spotkanie? Dajcie znać w komentarzu. No i czy Legia w ogóle na Stamford Bridge ma coś do powiedzenia? Wydaje mi się, że raczej temat półfinału jest przesądzony, ale czekam na wasze komentarze. Ja się z wami już żegnam. Pamiętajcie o tej łapce w górze i subskrypcji kanału, jeśli chcecie więcej takich treści, a ja się z wami już żegnam. Cześć!